Tysięcy złotych, ale została tylko minuta, żebym te pieniądze e, komuś z was... Kto wybiera teraz numer, mam nadzieję, że jest pewien swojego imienia, czy jakieś inne. W każdym razie ja już czekam na kolejny pomysł, e, no bo rozdaję dzisiaj cały złotych za Magdalenę. Świetnie, słuchajcie, w kilka sekund. A w tym momencie dwieście pięćdziesiąt złotych wpadło do kosza. E, Słuchajcie, duże pieniądze dzisiaj. E, Koniec tygodnia. Ja chcę rozdać wszystkie nadwyżki. Te nadwyżki dzisiaj e, pojawiły się na maszynie, dlatego warto, warto spróbować. Kto ma kolejny pomysł na imię, niech szybciutko trafi tutaj do mnie do studia. Gwiazdka siedem trzy zero cztery z telefonów komórkowych, ze stacjonarnych zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta cztery. Nie czekamy, nie zwlekamy, popatrzcie, kolejne sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych w koszu. Słuchajcie, duże pieniądze do zabrania. Więc warto się zastanowić, pomyślcie, może ktoś z waszej rodziny ma tak na imię, z przyjaciół, ze znajomych. Warto, bo dzisiaj takie imię może wam przynieść mnóstwo pieniędzy, tylko skoncentrujcie się i bądźcie czujni, bo zobaczcie, studia, nie ma z tym dzisiaj problemu, więc warto. Spójrzcie, maszyna stop, halo, halo.
Tak.
Dzień dobry, czy osiemnaście lat jest ukończone? W takim razie proszę o odpowiedź.
Tak. Agata.
Agata, doskonale, oczywiście, że tak. No, słuchajcie, coś mi tu wymk- się wymknęło, ale pozbieram. Uwaga, za Agatę oddaję sto, dwieście, słuchajcie, to grubo ponad pół tysiąca, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, no, mówiłam, osiemset złotych, tak jest, osiemset złotych za Agatę. Słuchajcie, w kilka sekund, e, w ciągu, no nie wiem, niecałej minuty usłyszałam telefon i popatrzcie, szybko usłyszałam trzecie już imię, trzech zwycięzców już. Um, maszyna stop, halo, halo?
Teresa.
Jak?
Teresa.
No ale Teresa ma tylko jedno A.
Ale nie.
Słuchajcie, trzy litery A. Halo, halo?
Tak?
A to, to imię do zagadki?
Tak.
Marianna, bardzo dobrze. Tak jest, trzy, dwa, jeden, maszyna start. No, zobaczmy, ile uskładało się za Mariannę, a wy już myślicie o kolejnym imieniu. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset, tysiąc sześćdziesiąt. Wszystkim życzę udanego weekendu. Do zobaczenia, pa!